Zapraszamy do udziału w dyskusji ekspertów MegaRed. Pani Małgorzato, czym jest olej z kryla?
To jest naturalny produkt z kryla antarktycznego, takiego małego skorupiaka, który żyje w krystalicznie czystych morzach polarnych.
Co takiego jest w oleju z kryla MegaRed?
Jest on bogaty w kwasy tłuszczowe omega trzy, które mają korzystny wpływ na funkcjonowanie naszego serca.
Omega trzy są ważne, bo budują i wzmacniają błony komórkowe.
A co więcej, omega trzy zawarte w MegaRed mają taką samą budowę jak błony otaczające komórki naszego ciała. Dlatego tak łatwo je przyswajamy.
Nasze serce też korzysta.
Tak.
Mhm. Bardzo dziękuję, a Państwa zapraszam na kolejne spotkanie z ekspertami MegaRed. MegaRed jest rekomendowany przez Fundację Rozwoju Kardiochirurgii imienia profesora Religi. MegaRed. Naukowo udowodnione działanie dla zdrowia serca.